Zabieram się za... za... Ojej, chodź tu. Za obiad dla piesów. Kupiłam im ostatnio nowe miski, takie antypoślizgowe, ponieważ teraz codziennie jedzą te obiadki na, na tarasie. Czy, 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 czy. Miski znalazłam na Zooplusie i kupiłam je z bardzo fajną zniżką, dlatego że skorzystałam z wtyczki AleRabat, z którą współpracuję już od, już od dawna. I tutaj był nie tylko fajny kupon, bo minus dziesięć procent na różne tam psie akcesoria, ale był też bardzo porządny cashback, bo aż osiem przecinek dwadzieścia pięć procent. Kurczę, jak ja mam teraz tę naklejkę odkleić? A, może na mokro. Jak to namoczę, to chyba powinno zejść. O, dobra, już tutaj powoli. Uuu, całkiem ładnie odchodzi. Nice. Wtyczka AleRabat jest darmowa do pobrania, darmowa do korzystania, ponieważ zarabia dzięki prowizjom od sklepów, w których my robimy zakupy. No i ona pomaga nam oszczędzać na dwa sposoby. Po pierwsze, przeszukuje internet w poszukiwaniu kodów zniżkowych, a po drugie, jeśli aktywujemy opcję cashback, no to możemy jeszcze parę procent z każdych zakupów dostawać z powrotem na konto. No i dzięki wtyczce AleRabat możecie kupować taniej rzeczy z wszystkich kategorii, do domu, sportowe, dla piesków, jedzenie, książki, tak więc na maksa zachęcam do korzystania. Oczywiście linki do instalacji macie na dole w opisie.